Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze 101 Dzieci Challenge. Jak widzicie, możemy sobie pooglądać w Simsach jakieś seriale, tak jak i w rzeczywistości ja właśnie oglądam sobie Bridgertonów, nadrabiam, nie mam czasu na to <laughs> nadrabianie, bo egzamin się przede mną szykuje, znaczy pewnie jak wy to oglądacie, już jest dawno po egzaminie, no aczkolwiek <laughs> odpoczynek musi być. Tutaj jest jakieś chyba bardziej coś w stylu horroru, patrzcie, jakieś ufoludy zającowe chodzą za nami i nas obserwują. <laughs> Nie no, nie mogę z tego po prostu. Aż jestem ciekawa, co się zaraz stanie. O, pan musi iść do łazienki. Jak też słyszycie tam z tyłu, tutaj się nam Leonardo bodajże śmieje, a czkawka tam z tyłu jest, że piłę łańcuchową. To jest pewnie z tego jest, wiecie, teraz zabicie przez królika. No, ale na pewno tak by wygląda, jakby ktoś go piłą łańcuchową zabił. Zero krwi i wszystkiego. O, będzie teraz zrzucenie. Tak czy siak chciałam powiedzieć, że dzisiejszy <laughs> odcinek sobie zaczniemy od pójścia do restauracji. Tylko wciągnęłam się w to, wiecie? Jezus Maria. Dobra, wyłącz, ty masz mój... O, widzę, że skomentowałeś to jako niezbyt fajny film. Też bym to tak skomentowała. Aczkolwiek wciągający, wciągający. Dobra, moi drodzy, tak jak mówiłam, dzisiaj sobie spędzimy dzień tak, że wybierzemy się do restauracji z Kiarą i z naszym Leonardo, prawda? Leonardo, tak. Wybierzemy się do restauracji, wyczyść. Ty już widzę, że coś sobie zjadłaś, ale mówi się trudno. Zostawimy te dzieci. Przyszła mi wiadomość ogólnie, że Leonardo będzie za chwilę starszy. Tfu, Leonardo. Karmazyn za chwilę urośnie, ale to jeszcze chwilę sobie na pewno na to poczekamy. Znaczy chwilę, pewnie albo dzisiejszego wieczora, albo jutro. Nie pamiętam, kiedy wiadomość przyszła. Wiadomość przyszła chyba nad samym ranem, więc prawdopodobnie na następny odcinek będzie dopiero. Też widzę, że dzisiaj będzie trzeba zrobić generalne porządki wszędzie i też Anastazja już no dzisiaj nie ma przeproś, musisz jakiegoś sobie partnera znaleźć. Ty przestań brać mi rzeczy z lodówki, a ty wyłaź i zamawiaj Ubera. Albo Bolta, albo co tam chcesz. Bylebyś nas zabrała na żarełko. Ściągnęłam sobie jakąś pierwszą, lepszą prezentację. Prezentację, Oliwia, nie no, nie prezentację. Prezentację na studia ściągasz. Restaurację. Że za mnie szlak trafi.
Anastazja, czy ty jesteś niepełnosprytna, czy jaka? Możesz się ogarnąć. Prosiłam cię o jedną prostą rzecz, a ty ją nie potrafisz zrobić od kilku minut. Dziękuję. Dziękuję. Jezus, co to są za takie pyłki tutaj. Dobra, tak czy siak sobie ściągnęłam jakiś Baksar X. No niech będzie. Lecimy, zobaczymy, co tam się będzie działo. Wypróbujemy sobie jakieś jedzonka. Nasi simowie sobie zjedzą. Przepraszam was za budzik, <laughs> ale ogólnie z budzikiem jest jakaś śmieszna sprawa, bo teraz działam bardziej w samorządzie w promocji i myślałam, że dzisiaj jest, muszę wstawić posta, dlatego sobie ustawiam budzik na 17:30, takie przypomnienie, bo na 18:00 wchodzą posty. Tylko okazało się, że pomyliły mi się daty i <laughs> zaczęłam krzyczeć na promocję, gdzie jest grafika i treść posta do wstawienia, po czym się okazało, <laughs> że to ja błąd popełniłam. Upsi. Tak bywa. Dobra, gdzie my się tutaj możemy zarejestrować? Tutaj jest. Poproś o stolik. Ty, jak macie tutaj obleganą tę restaurację, cały czas ktoś dzwoni do ciebie.
Balbish Naramum. <laughs> Vidi.
Ua. Dobra, zaraz zobaczymy. Szef kuchni chyba jeszcze nie przygotował składników, to jest tak stoi. Okej, okej.
Gibbs.
Okej, może tak być. Chodź. Ty wiesz co, mogłabyś się jakoś przebrać <laughs> inaczej. Weź, garderoba. Zmień strój. No, tak już lepiej, albo ten co akurat wziąłeś, to jest taki bardziej podomowy.
So so.
Dag, Mifanoi.
Mogłabyś też dzisiaj poćwiczyć, ale to już później.
Pruglum.
Ojej, ojeju, ojeju, co się dzieje?
Slakim Kankuya.
Zoom, zoom, łap, zoom. Dziękuję. Chodźcie, idziemy do stolika. Pan nas prowadzi. Czy to będzie gdzieś tutaj stolik? Dla 3 osób. Dobra, to są czwóreczki. Przynajmniej tyle. Dobra. Co, każdy ma 50 zł za stolik?
Sharpelmu. Ukaru Kwambu.
Smacznego, o, proszę bardzo, to stolik smacznego. Co ja mam stół se zjeść?
Hagabu.
Zamów.
Yeah.
Przynieś ciasto. Czemu przynieść ciasto? Przynieś tort. Rysuj po podkładce. Chodź, ty będziesz rysować po podkładce.
Ooh.
A ty nie możesz... Czemu dziecko nie może rysować po podkładce?
Yiflawanor?
Dobra. Czy każdy z was musi osobno zamówić, czy jak to wygląda?
Yeah, no, Iba Dixo.
Bo trochę, wiecie, szczerze mówiąc, mam bardzo długo ten dodatek, czy pakiet, bo już nie pamiętam, w co to wychodziło, ale może 2 razy w życiu byłam.
Big Trip, Balafoy, huh? On a fish. On Mishkabab. Evan.
Dwa razy w życiu sobie próbowałam coś zamówić. Dobra, owocowy napój musujący, kawa, sok pomarańczowy. Bida tutaj trochę w tej restauracji, nie powiem, że nie. Dobra, myślę, że sok pomarańczowy na pewno pójdzie do korzenny napitek z lodami. Nie, do Kiary pójdzie na pewno to. Młodym to śmietanowa kola. Okej. Czekajcie, to jeszcze raz. Teraz sok pomarańczowy do Kiary. Owocowy sok musujący dla mamuśki. Dobra, co do jedzenia. Chipsy z salsą, no nie no, wypadałoby zjeść coś zdrowszego. Jeżeli chodzi o przystawki, może zupę dyniową to sobie myślę, że Anastazja jak najbardziej zje. Sałatkę ogrodową to może sobie zjeść Kiara, a chlebek serowy brzmi jak takie, wiecie, coś no niby niezdrowego, ale takiego, co dziecko zje. I nie jest to aż takie bardzo niezdrowe. Teraz tak, hamburger. No wiem, że tutaj naszego Bobca hamburger najbardziej chyba będzie interesować. Stek jest jeszcze. Kolacja z szynką. Steka to sobie może, wiecie co, Kiara może zamówić. Kolacja z indykiem. Tutaj też. Gdzieś była jakaś smażona ryba. O Jezus, mi się zawsze mamy kojarzą z rybą. Jakoś tak to bywa. Moja mama po prostu bardzo lubi ryby. Kurczak pieczony, no to kurczaczka sobie zjesz, mój drogi. Mamy to. I jeszcze lecimy sobie... O, szarloteczkę, szarloteczkę to ja bym opyliła. Wszyscy może sobie weźcie szarlotkę. O nie, czy wy nie możecie sobie brać dwóch różnych dań? Ale beznadzieja, myślałam, że tak można. Nie, dobra, to jeszcze raz wracamy do pierwszej opcji, no jednak obiad trzeba zjeść. Wiecie co, najwyżej sobie później domówimy, bo chyba da się domawiać, tak mi się przynajmniej wydaje. Stek miałaś mieć ty. Dobra, lecimy z tym. Zamówienie poszło, zobaczymy jak długo będziemy na to teraz czekać.
Yoba Matibo.
Porozmawiaj sobie teraz, moja droga, z dziećmi twoimi.
Ibane. Trip, huh?
Chociaż widzę, że wy akurat macie dosyć, dosyć dobre ze sobą kontakty. Mamy tak dużo kasy, sobie bulwar zmierzchu, <laughs> Jezus. No dobra, nie będę narzekać, będziemy mieli więcej kasy bliżej do tego. Wiesz co, moja randka z simką o imieniu Klaudia Feng udała się świetnie, super. Nadal przypominam Ci, że mamy relacje bardziej takie bliskie ze sobą, więc nie do końca mnie cieszy to, że sobie z kimś sobie tam, wiecie, rysuj po podkładce.
Thank you. Crazo. <laughs> Urbana Kabul.
Nie ma miejsca na podkładkę, a tutaj jest, kolorujesz.
Why not?
Dobra, porozmawiajcie sobie, nie ma co się tam, wiecie, spieszyć czy coś. Tak do 13, 14 możecie mieć czas na właśnie taką rozmowę. Ja zaraz was też chwilę przyspieszę, poczekamy sobie aż... Nie chcę, żebyś błagał o tą zabawkę, weźcie stare bluzy. Chciałabym, żebyście sobie porozmawiali. O, entuzjazmy się słodyczami, niech będzie. Niech będą słodycze, już z dwojga złego to jest lepsze. Martwi mnie to, że szef kuchni nadal nie jest na swoim stanowisku. Czy on tutaj nadal jest? O, szef kuchni, szefowa kuchni dopiero teraz leci do siebie. A nie, nie chcę zakończyć święta wcześniej, tylko chcę je sobie schować. No, niby tak do was dzwonią te telefony, ale jakoś nie bardzo. No, teoretycznie też zapomniałam, że to danie główne to my to mamy śniadanie, <laughs> dopiero porę śniadaniową, a nie obiadową, ale zająć się dostaniemy dopiero tu na obiad, wszystko. No, gdzie jest, moi drodzy, żarcie? Porozmawiaj się, Krzesimir, co chcesz pogadać? No, pogadaj się. Chaos jest super. Nie, nie lubisz złośliwości. Pani szefowa. Szef kuchni zniknął trochę. A patrzcie, bo oni są tutaj u góry. A, dobra. Chyba że tak. Tutaj jest jeszcze jakaś sala. Tutaj, a wszyscy też wchodzą. Myślałam, że tutaj wchodzą tylko i wyłącznie kelnerzy, ale dobra, czyli to jest taki przedsionek, gdzie sobie na żywo gotują kucharze i to jest jeszcze, patrzcie, to jest jeszcze balkon i tu jest jeszcze wyższa część balkonu, bo ja wam nie pokazałam. Tak ogólnie wygląda cały tutaj budyneczek, cała restauracja. Wiem, że trochę przycina mi te Simsy, ale już niedługo możliwe, że będzie ten lepszy laptop, o którym mówiłam, więc zobaczymy. Tak wygląda sobie ta restauracja. No powiem wam, że bardzo ładna. Co prawda ja bym zmieniła kolor ścian tylko, bo jednak jest trochę taki dziwny. Dobra, mamy żarcie. Jak to wygląda? O, ładnie. Ładnie, ładnie macie jedzonko. Bardzo mi się podoba, że sobie mogliście pojeść. Nie tak długo czekaliśmy chyba. Nie wiem, ile nam to 3 godziny simowe zajęło. No to jakbym tak, wiecie, w restauracji czekała takie 3 godziny simowe, to mogłabym się trochę oburzyć. Ale no simy to tam się, wie, ta, nie oburzą raczej. Zjedz to. Jedz, jedz. Co ty, mój drogi, chcesz zrobić? Proszę cię, zjedz jeszcze.
Zjedz to jeszcze. I dopiero się pójdziesz wysikać. A ty już wszamałaś sobie. To ty jak wszamałaś, to chodź sobie poznasz jakiegoś pana. Szef sali, brzmi jak bardzo fajnie. O, cię, z tobą najchętniej bym chciała. Poproś o autograf. Spróbuj się przedstawić. Raczej się nie przedstawisz mu. To ci mogę z góry powiedzieć. Takimi chamami to nie ma co rozmawiać. Nadal pamiętam, co Jade naszej biednej zrobiłeś, mój drogi. Ale cóż, co się mówi. Powiem wam tak, jak będę miała swoją restaurację może kiedyś, bardziej na razie celujemy w piekarnię, to nie będzie tak wyglądała, <laughs> będzie wyglądała 1000 razy gorzej. Czy ty nas się przy...
Oh, yeah, boy, yeah.
Co to jest? Co to za krzyk?
Uh-huh.
Coś ci chyba nie wyszło przedstawienie się. Przyjazne, spróbuj się przedstawić.
Boy.
Sprawy nie potoczyły się tak dobrze, jak można było przypuszczać. Lepiej nieco poczekać przed następnym podjęciem próby. Czyli dobra, czyli jestem w stanie się teoretycznie mu przedstawić, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra. Wypierdy do domku spadać, a mamuśka jeszcze uderzy na miasto.
Yermish.
O, tu jest jeszcze na dole, patrzcie coś. A na dole są toalety takie nowoczesne. No dobra, chodź jeszcze sobie skorzystaj. Rzeczywiście skorzystaj sobie, jak już jesteś. Żeby nie było. Dobra. I dopiero sobie pójdziemy na łowy. Wiesz co, Anastazja, jakoś tak szybko byśmy to załatwili, żeby nie było problemu. W kolejnym odcinku już nie będzie dzieci w domu, więc jeszcze może dzisiaj uda nam się wrócić na pogawędkę z dzieciorami. Wracają ze żłobka, a tak, bo Kiara przyjechała. No, poczekamy jeszcze, aż ty sobie pójdziesz. Ja, dobra, wiesz co, ja cię <laughs> zostawię tutaj. A, czemu au? Czemu cię boli to, że chce ci się siku? Nie mam zielonego pojęcia. Chodźmy na siłownię. Myślę, że siłownia jest jak najbardziej odpowiednim miejscem na poznawanie ludzi. Przy okazji jest prysznic. A wiecie, no, prysznic jednak ważna sprawa. Żeby się wykąpać, oczywiście, nie sugeruję niczego innego, ale wypadałoby się wykąpać, no. Być czystym, jak się poznaje drugą połówkę. Albo w przypadku Anastazji poznaje się kolejnego kochanka. Albo kolejną maszynę reprodukującą. No, tam jak tam, kto tam woli. <laughs> Anastazja, nie chcę Anastazja określić, kto to jest dla niej, kim jest. Dobra, mamy przed tym jakiegoś chyba facia. Nie, dobra, to nie facio.
Prawie facia. Billy. Czy ty jesteś też kobieta? Ty też jesteś... Czemu trzy baby się tutaj zrespawniły? Czy w środku ktoś jest? O, w środku ktoś jest. Tu jest już jakiś pan. Taki wysportowany. Przyjazne powitanie.
Quinarb.
No, wyglądasz, powiem ci, na takiego właśnie trenera.
Enizuk e Sugarblue.
Widzę, że ty to nie do końca chcesz ćwiczyć, ale on, patrzcie, pełne skupienie, rozciąganko jeszcze leci. Tu jest jeszcze jakiś jeden chłop, ale nie, nie.
Stumsig Salunga. Panave Amba Use.
Chcemy z tym sobie porozmawiać. Co prawda chciałabym biegać i rozmawiać, ale no...
Bumble Veruda. Tubki Yemf.
Ale no.
Golarga Stumsa, yeah?
Jakaś Samaria?
Haga.
Samaria mi zabiera miejsce niestety. Opisz nowy pomysł.
Olava Yamal.
Myślałam, że już się podda.
Paga.
Weno, spadnij z tej maszyny, połam nogi i spaduwa. Nie chcę kolejnej oferty pracy. W ogóle jaka ty dzisiaj jesteś zadowolona. To jest śmierć, utrata przyjaciela.
Borbaso. Kletster. Nabathori. Brave.
Jezu, jakie te rzeczy tutaj też wyprawiasz.
Johnny Boba. Accusip.
Chodź, spróbuj się tutaj siąść. O, patrzcie, Karol. Cześć, synu. Cześć, synu, witam cię serdecznie.
Yamsa.
Z nią nie chcesz gadać. Z nim chcesz gadać. Ucieka ci! Nie! Przyjazne, wręcz prezent Simolony. Gdzie ty idziesz, ziom? Tyle było chyba. No i stwierdził, że sobie wyjdzie i sobie wyszedł. I tyle go było. Dobra, czekajcie, jak on ma. Zaraz go przyszpiegujemy tutaj. Już się na niego uwzięłam, to już będzie on. O, jest Marian. Chyba. Zaproś do spędzenia czasu na parceli. No, teraz już będziemy razem. Do końca życia razem. Tak, przez najbliższe kilka godzin. Nie do końca życia. No, ale prawie tam. Zaraz tu będzie. Gdzie on jest? Where are you, bro? Ty i trenowanie z workiem? Tego bym się nie spodziewała. Czy to było na pewno, że... Tak, zaraz tu będzie. No to nie jesteś ty. O, jest. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Rozmawiaj o gotowaniu.
Chodź sobie tutaj ćwicz razem. Romantyczny trening na siłowni. O, to jest kolejny jakiś wysportowany. Jezu, jacy oni są wysportowani strasznie. Jakieś siłacze. No, Anastazji tego niestety nie możemy powiedzieć. Ona nie do końca taki siłacz jest. No, wiecie, przynajmniej daj. Babo, Holly. Wypadł mi stąd. Chodź ćwiczyć razem. No może jest na jakiejś innej maszynie. O, patrz. Holly zeszła. Idziesz? Dobra, Anastazja idzie. Ty nie jesteś Marian, czy jak on tam ma. Gdzie jest twój wywłoka? Tu idzie. Dobra. Weźmiesz mu romantyczne rzeczy jakieś, będziesz teraz sprawić. Średni obraz do sprzedania. Bardzo przyjemna sprawa. Weź romantyczne. Zapytaj, czy jest w związku. Jak jesteś w związku, to wiecie, kobieta niechciana da się przesunąć. Pochwal wygląd. O. Umarło się. Komu? Oktawii. No nie po to cię zapraszałam, żebyś teraz... Utrata przyjaciela w obliczu śmierci, bycie świadkiem śmierci. Czy możesz się śmierci pospieszyć? Weź tutaj spróbuj podejść tu razem. Bądź świadkiem śmierci. Nie, nie bądź świadkiem śmierci. Przestań, Anastazja, kończymy odcinek, a ty mi nadal nie zaszłaś w ciążę. Czemu, Oktawia? Chciałaś całe plany zepsuć. Dobra. Musimy się jakoś ratować tym, co jakieś tej rzeczy są. Próbuj flirtować. Dalej, później znowu spróbuj flirtować. O!
Wanu.
Dobra, jest już dobrze.
Fruna.
Gadka na podryw. Czemu nie?
Bara. Sawota Pa. Panardu.
Ale ty będziesz trudniejszy niż myślałam. Porozmawiaj o zainteresowaniach, prąż muskuły.
Finba.
Poznaj.
Jessene. Bomisk.
O Jezus, Jezus, ale z wami jest utrudnienie. Spróbuj pocieszyć. O, i wycofałeś wszystkie interakcje, które ci kazałam zrobić.
You.
Karonga.
Bardzo się z tego powodu cieszę, Anastazja, bo o niczym innym bardziej nie marzę. I znowu będzie się dziecko rodzić po nocach, no. O, masakra. Rozmawiaj o pogodzie.
Hu Jing.
Grimix.
Tam jeszcze u góry jęczą wszyscy dookoła.
Fush, Benork.
Dyskutuj o istnieniu wampirów. Zapytaj ulubionego autora. Przyspieszymy sobie to, bo przecież oni tak to się ślimaczą z tym gadaniem, że szok. Dobra, romantyczny. Pochwal wygląd. O, spotkaliśmy jeszcze naszą córkę Agatkę. No, super. O, i tutaj jeszcze jest kolejna. Czy wy wszyscy mieszkacie w... Tam jeszcze <laughs> wchodził chyba Karol? Nie Karol. Boże, dzieci już swoich nie rozpoznaję. Antoni. Karol. Karol jest blondynem. Ajajaj. Ej, myślę, że z tobą to będzie dłuższa zabawa z tego, co widzę już. Wymiguj się zręcznie. Chodź do niego, rozmawiaj z nim, a nie. Zapytaj się, czy jest w związku. Zapytaj o gust muzyczny. Nie wiem, cokolwiek zapytaj, moja droga, pochwal wygląd.
Oh, Consporza.
Uh-huh. Greek Poshima? Oh, Tinquel.
Wręcz róże. Jesteś singlem, to czemu nie chcesz się oprzeć naszej urodzie?
Dota Veptu.
Weź dalej, jakaś gadka na podryw. Nie lubię muzyki elektronicznej. Super. Troszkę mało mnie to interesuje. Weź dalej jakiś pochwal wygląd. Pochwal to, że śmierdzi przepięknie. Zadaj ryzykowne pytanie. Dalej znowu później pochwal wygląd. Więcej romantyczne flirtuj.
Ha! 7A.
Dobra, udało się, moi drodzy, zaczyna, znaczy nie udało się, zaczyna się udawać. Poślij pocałunek. Wymień się numerami. Dajcie się już nam pocałować. Obejmij. O, jest pocałuj w szyję, może taki pocałunek w szyję na oczach. O, jest pierwszy pocałunek, jest pierwszy pocałunek. 22 godzina. Miałaś, Anastazja, załatwić to w 2-3 godzinki, wyjść na miasto, wyrwać kogoś, szybki numerek pod prysznicem i heja. A nie tyle czasu spędzić na...
Garbafa.
nie wiadomo czym.
Toy.
Na wszystkim dookoła, co się dzieje. Pocałuj w szyję.
Wadissa.
Przyjazne. O, bara, bara pod prysznicem.
Ofra Palashirsha.
Nie, nie, nie.
Awavine. Oh, Yadavu.
Więcej opcji. Postaraj się o dziecko pod prysznicem.
Swobifinarva.
To jest to. Tylko pytanie, czy pod tymi prysznicami się da.
Tutaj widzę, że pod tymi nie. No. Zobaczymy, czy nie będę musiała zmieniać prysznicy.
Karasa. Yelza.
Nie? Dobra, jest gitara. Więcej. O, nie mogę tak się starać pod prysznicem. Dobra, zobaczymy zaraz. Polecisz później szybko zrobić test. 23 godzina. Zrób test. I się będziemy zbierać do domku. Znaczy ja się będę zbierać, a wy zaczniecie koniec odcinka. O, nie wyskakuje. Nie jesteś w ciąży? Ajajaj, ale geny masz słaby, chłopie. Postaraj się jeszcze raz. Nie myj tych rąk, tak idziesz pod prysznic, ziom. I oczywiście żartuję, ręce trzeba myć. Pamiętajcie zawsze o myciu rączek. Rączki trzeba myć. No, trzeba. Dobra. Lecimy jeszcze z innymi figlami, fikumiku. Koziołek do przodu, koziołek do tyłu.
Roboy Wargo.
No, po północy zabawa cudowna. Dobra, sikamy. Nie jesteś znowu? Chodź tu, chodź tu, wróć się. Nie, nawet nie mówcie mi, że znowu kolejna osoba umiera. Postaraj się. Nie jesteś świadkiem tego. Nie idziesz tam, Anastazja, nawet się nie waż. Lecicie jeszcze raz pod prysznic. Ale żeby aż dwie osoby umarły... A ja chętnie sobie pozbieram, to później sobie zrobię jakiś cmentarz. Tam będzie. No, gdzie mi leziesz? Więcej romantyczny. Nie, on stwierdził, że idzie do domu. Dobra, moi drodzy, ja się jeszcze postaram o dziecko. Będzie ono na pewno. A w tymczasem widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia. Pa, pa!